Cześć, tu Patryk, Auto Centrum Sanders. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować auto e, niemieckie, znane oczywiście Wam wszystkim. Najbardziej chyba pospolite po Passacie, jakim jest e, tej generacji. Jest to Golf z dwa tysiące jedenastego roku z silnikiem jeden sześć T D I o mocy stu pięciu koni. E, aktualnie ma przebieg sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Mm, u nas w firmie jeździ od ponad roku i od ponad roku zrobił ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jest to salon Polska, praktycznie jeden właściciel, tam z rąk do rąk przechodził w rodzinie. Stan lakierniczy dobry, zawsze znajdzie się na aucie jedenastoletnim jakieś rysy, wgniecenia, gdzieś po C B radiu na pewno coś. No lakierniczo jest powiedzmy stan dobry, zresztą tak jak widać. Gdzieś ma jakieś takie małe, o no gdzieś na nadkolu jest farbka podmalowane, tu jest przerysowany lekko, niewidocznie parkingowo. No i również na dachu są ślady użytkowania C B radia. Gdzieś zderzak tylny również mógłby wymagać drobnej korekty lakieru. Poza tym technicznie auto w stanie idealnym. Auto bez zarzutu, jeździ, e, z nami na długie trasy. Jak jest potrzeba wyjechania gdzieś naprawdę daleko, to po prostu wsiadamy i jedziemy właśnie tym autem. Jest on na szesnastocalowych, e, felgach aluminiowych. Dodatkowo są, e, felgi stalowe z oponami zimowymi. To jeżeli chodzi o ten skład. W środku mamy dość bogato wyposażonego go, ze względu na to, że mamy cztery szyby elektryczne. Dodatkowo przednie fotele są grzane. Tu jeszcze mamy olej już na wymianę, bo za trzy tysiące kilometrów się zbliża. Nie wiemy, czy nie będzie jechało auto w trasę dość długą. Oleju od wymiany do wymiany, można powiedzieć, co piętnaście tysięcy robimy wymianę na pełnym syntetyku. I na piętnaście tysięcy kilometrów to jest dolewka mniej więcej zero przecinek siedem litra, więc jak najbardziej normalne. W środku Golfik wygląda tak. O, jak widzimy, sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa. Z wyposażenia mamy wejście U S B, Czujniki parkowania, no, trakcja standardowo, klimatyzacja zwykła, nie klimatronik. I radio jest dołożone przez poprzedniego właściciela, radio dość e, bogate. Mamy tutaj ogólnie wszystko, od nawigacji po wejście na płytę D V D, po wejście na kartę S D i mapy G P S-u. Oczywiście Bluetooth łączy się z telefonem, można rozmawiać bez problemu podczas jazdy. No i tak to technicznie wygląda. jeden sześć konny. Naszym zdaniem naprawdę jest to auto po Passacie i Golfach jeden dziewięć T D I dziewięćdziesięcio sto dziesięć konnych, drugi przełom w autach starych, w autach dziesięcio-dwunastoletnich, że one są naprawdę dobre. Tutaj jedyne co, to mogłaby się odzywać dwumasa. Oczywiście tutaj jest cisza, wciskamy sprzęgło, totalnie nie słychać tej dwumasy. Mogłaby z takich niedomagań zawieszenie, tutaj robiliśmy przy zawieszeniu na przykład ostatnio sprężynę i poduszkę MacPhersona i zostało to wymienione bez żadnego problemu, po prostu kawałek sprężyny nam się uszczerbił na górze i stwierdziliśmy, że po prostu damy nowy zestaw, także z przodu jest nowy zestaw sprężyn, poduszka amortyzatora, e, również. No i poza tym technicznie mówię, technicznie jest naprawdę auto solidne, zwarte na jednym wahaczu, jest to auto bezproblemowe, koszta są naprawdę znikome. O, wiem co robiliśmy, tutaj było robione E G R. E G R jest nowy, założony, koszt takiego E G R-u z chłodniczką E G R-u to jest siedemset złotych. Wymiana niestety dość żmudna i, i na pewno no jest to kawałek roboty jakby za tym, bo no E G R wiadomo gdzieś tam się zapcha, przypcha. Tutaj mamy nowy założony, także jest to spokój przynajmniej na te kolejne sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt tysięcy, bo tak mi się wydaje, że takie E G R dwieście tysięcy maksymalnie wytrzymują i no niestety się zapychają. Wszystko jest w oryginale, katalizator oczywiście też. E, ktoś ostatnio mnie pytał na jakimś filmiku, czy jest wycięty. Nie, my nie wycinamy, jeżeli jest taka możliwość, e, staramy się bardzo mocno kupować auto z katalizatorem. Ze względu, wiecie co, to nie te koszta auta, bo jeżeli auto kosztuje dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych, czy sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy złotych, no to wycięcie kata za pięćset czy tysiąc pięćset złotych to trochę mija się z celem. Ehm, co tutaj? Mamy skrzynię pięciobiegową. To też e, osoby, parę, parę osób pytało, bo wystawiliśmy już to auto na sprzedaż. Jest ono aktualnie w sprzedaży e, na O L X-ie, także możecie tam je szukać. Z wyposażenia mamy jeszcze tempomat. E, no tak jak mówiłem, podgrzewane, moment, przełączę. Tak jak mówiłem, mamy tak, podgrzewane kanapy przednie w trzech poziomach, ciach. Mamy tempomat.
I mamy światła do jazdy dziennej. Światła do jazdy dziennej również są, jeżeli one są aktualnie wyłączone, trzeba je włączyć, bo zauważyłem, jak byliśmy na zewnątrz, że one są odłączone. Trzeba wejść do menu pewnie i po prostu je załączyć. Lub też V C D S-em ostatecznie, ale one były włączone, także wydaje mi się, że nadal działają i tutaj nie ma żadnych zmian w tym. Także to tyle, jeżeli chodzi o Golfika. Golfik czysty, zadbany, czeka na nowego nabywcę. To było na tyle, jeżeli chodzi o Golfa, co tu się rozpisywać, auto proste. Spalanie mógłbym jeszcze dodać, że spalanie na pełnym zbiorniku robi około tysiąca kilometrów. Jest to średnio pięć litrów. To jest jazda miasto, miasto, trasa. Jeżeli jedziemy samą trasą, to możemy zejść do czterech i pół litra, a w mieście spalimy sześć litrów. Jest to naprawdę optymalne i moim zdaniem bardzo niskie. Także jeżeli się podobało, dajcie łapkę do góry. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hejka!